Bardzo dużo dzieje się teraz w polityce. Czy ty na przykład widziałabyś tam miejsce dla siebie? Bo jak ja tak patrzę na przykład, że artyści, no i osoby, które kiedyś mogliśmy podziwiać.
Tak. Ciczelina we Włoszech też była.
Ale wiesz, Dagmara, no tak naprawdę nigdy nie wiesz, jak ta twoja droga zawodowa się potoczy. No tutaj chociażby to, co teraz dzieje się w Sejmie, czy na przykład.
Ja tobie powiem tak. Mój Konan powiedział: mamo, wiesz, że ja nie jestem za bardzo za telewizją, ja się dobrze czuję w tym, co robię, ty sobie siedź w telewizji. Niech każdy robi to, w czym się czuje dobrze i to, co lubi. Ja się czuję dobrze w rozrywce. Polityka jest poważną rzeczą i tak naprawdę dla polityki musimy się oddać. Musimy być w pełni oddani, bo to nie jest pójść sobie 4 godziny albo 8, odwalić pół etatu albo etat i pójść do domu. Politykiem się jest, a nie bywa. I ja nie mam takich zapędów. Poza tym z moją przeszłością to jakby no nie miałabym szans, ale nawet gdybym miała. Mnie to kompletnie nie interesuje, bo to są poważne tematy i trzeba, żeby być politykiem, ja uważam, trzeba być bardzo mądrym człowiekiem. Trzeba też mieć bardzo porządne wykształcenie. Ja tego wykształcenia nie mam, bo ja skończyłam prawo na trzecim roku, więc ja tego wykształcenia absolutnie nie mam. I nie jestem też mądra na tyle, żeby być politykiem. Ja uważam, że głupek nie może być politykiem, bo to jest tutaj zarządzanie naszym krajem. To jest ogromna komórka, tak? To nie jest, że masz sklep, butik z ciuchami i pohandlujesz. To jest poważna rzecz, więc ja uważam, że głupek nie powinien się tam pchać. A jeżeli już się nawet dostanie, to powinien z godnością odejść, jak widzi, że pewne rzeczy go przerastają. I ja z tego względu, bo nie jestem taka mądra, nie mogłabym być politykiem. A nawet bym nie chciała, bo ja jestem jeszcze dzieckiem, ja jestem w podstawówce, gdzie mnie tam do polityki.